W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń wspomnimy o wejściu GameSwift na rynek japoński. Opowiemy również o wspólnym giveaway StarHeroes oraz CryptoMayhem, a także o Binance, które zakończyło integrację U S D C z siecią Arbitrum One. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń. Na wstępie chciałbym przeprosić za tą dwutygodniową przerwę. Wynikła ona z przyczyn ode mnie niezależnych. Cieszę się, że udało się do Was wrócić i mam nadzieję, że wrócimy do systematycznych trzech materiałów w tygodniu, dzięki którym będziemy na bieżąco światem krypto. Zachęcam Was do pozostawienia komentarza, jeżeli macie projekty bądź sieci, które chcielibyście, abym dla Was śledził i przekazywał Wam najświeższe informacje. Pamiętajcie też proszę o pozostawieniu like oraz subskrypcji, jeżeli uznacie materiał za wartościowy. Pomoże to w budowie zasięgów kanału. Przypomnę jeszcze, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc już nie przedłużając, zaczynajmy! Gotowi do zanurzenia się w świecie Web trzy? Jeszcze tylko do jutra trwa Protocol Labs Launchpad Summit. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do Paryża podczas tygodnia E T H C C i wyruszenia w tą niezwykłą edukacyjną podróż. Runda sprzedaży seed projektu WeBump wystartowała. Zapraszamy przy okazji na zapis live u Macieja Tomczyka, gdzie C E O projektu Krzysztof Sitarz przedstawił bliżej projekt oraz odpowiedział na wiele pytań, które zapewne rozjaśniły wiele niejasności. Huobi we współpracy z VeChain kropka org zorganizowało giveaway, w którym są do zgarnięcia nagrody o łącznej wartości dwóch tysięcy dolarów. Wszystko, co musicie zrobić, to dać follow Huobi Global, VeChain kropka org oraz Huobi Features, retweetować oraz oznaczyć dwóch znajomych, a także wypełnić formularz konkursu. Wszystkie szczegóły znajdziecie w twicie, do którego link pozostawiam w opisie filmu. Przypominamy o wspólnym giveaway projektu StarHeroes oraz CryptoMayhem. Tym razem do wygrania dziesięć miejsc na whiteliście Genesis N F T CryptoMayhem. Wszystkie szczegóły znajdziecie w twicie, do którego link umieściliśmy w opisie filmu. Uniwersytet giełdy Kanga Exchange przedstawił Wam nowe lekcje, w których znajdziecie takie informacje jak co to jest indeks Fear and Greed, Proof of Stake i jakie rodzaje wyróżniamy, Arbitrum. Zapraszamy wszystkich do lektury. W związku z polowaniem na wieloryby w tym tygodniu nastąpiło kolejne spalenie pięciu milionów tokenów Karat od Alaska Gold Rush. Binance uruchamia Spot D C A. Ta nowa strategia uśredniania kosztów w dolarach umożliwia użytkownikom automatyczne kupowanie lub sprzedawanie określonej ilości aktywów z określonym odchyleniem cenowym i pożądaną częstotliwością. Więcej szczegółów znajdziecie w twicie, do którego link pozostawiam pod filmem. Binance wspiera bezpośrednią wpłatę i wypłatę U S D C na sieci Arbitrum One, ponieważ Arbitrum przechodzi z U S D C kropka A na natywny U S D C. Upewnij się, że wpłacasz i wypłacasz właściwy wariant U S D C, aby uniknąć wszelkich niedogodności. Starknet kropka I D osiągnęło kolejny kamień milowy. Tym razem jest to poziom stu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Gratuluję wyniku i bacznie będę się przyglądał im dalszym poczynaniom. Jeżeli przegapiliście ostatni Twitter Space projektu Chain for Energy, osoby zainteresowane odsyłam do załączonego pod linkiem filmu.
Aktualizacja adopcji Chainlink. Dokonano piętnastu integracji trzech usług Chainlink w siedmiu różnych sieciach: Arbitrum, Avax, B N B Chain, Ethereum, Fantom, Optimism oraz Polygon. Nearcon dwa tysiące dwudziesty trzeci, miejsce, w którym programiści, przedsiębiorcy, twórcy i regulatorzy spotykają się, aby zbadać przyszłość otwartej sieci. Jeżeli chciałbyś przemawiać podczas tego wydarzenia, skontaktuj się z zespołem przez stronę near kropka org. Ariten przygotowało podsumowanie ostatniej sesji pytań i odpowiedzi. Ariten informuje, iż wprowadzi niezbędne zmiany, aby cena tokena była zgodna z rozwojem Ariten. Jeżeli chcecie poznać wszystkie szczegóły dotyczące podsumowania, link do Twittera znajdziecie pod filmem. Ponad czterystu pięćdziesięciu aktywnych tensetterów, którzy wykonali zadania, przyczyniło się do ogromnego wypalenia ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy tokenów Tenset. Kampania trwa, jeżeli chcecie wziąć udział, wystarczy wykonać zadania, aby spalić więcej tokenów Tenset. Zespół zapowiada również nagrody dla aktywnych tensetterów w przyszłości. Chiliz informuje, że już w tym tygodniu rozpoczyna migrację fan tokenów do nowej sieci Chiliz. Nowa aktualizacja GamerHash Desktop App jest już dostępna. Możecie teraz zautomatyzować swoje kopanie, tworząc dla niego harmonogram. Binance Loans uruchamia nową promocję na wybrane tokeny P O W na pożyczkę elastyczną i V I P. Zaangażuj się, aby otrzymać kupon na token o wartości trzydziestu dolarów na elastyczną pożyczkę i niższe oprocentowanie pożyczki na pożyczkę V I P. Gate kropka i o przygotowało dla Was raport w postaci grafiki, którą właśnie widzicie na ekranie. Jeżeli jesteście zainteresowani, zachęcam Was do skorzystania z linku, który znajdziecie w opisie filmu. GameSwift z dumą ogłasza partnerstwo z Pacific Meta. Pacific Meta to firma konsultingowa Web trzy łącząca społeczność japońską z innymi częściami świata. GameSwift wchodzi na rynek japoński. Projekt Thinkin w krótkim wpisie na Medium opisuje swój model biznesowy. Zapraszamy do lektury. Link do Medium znajdziecie w opisie filmu. X C A D przypomina, że zostały już tylko dwa dni, aby dołączyć do trzydziestodniowego stakingu tokenów Play. Po upływie trzydziestu dni zwycięzcy zostaną losowo wybrani. Korzystacie już ze stakingu Play? Dajcie znać w komentarzu. Okazuje się, że upadek F T X był czymś korzystnym dla co najmniej trzech giełd kryptowalut w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. BitGet, Kraken i Bybit mogą pochwalić się większymi średnimi miesięcznymi wolumenami transakcji. Upadek F T X negatywnie wpłynął na całą branżę kryptowalut. Podważyło to zaufanie do scentralizowanych giełd, powodując, że wielu inwestorów wycofuje się z nich i trzyma swoje środki poza nimi. Niektórzy zapewne zaczęli korzystać ze zdecentralizowanych rozwiązań, czyli D E X. Bankructwo F T X skłoniło również niektóre platformy do podjęcia dodatkowych działań w zakresie bezpieczeństwa. Z kolei według danych dostarczonych przez firmę analityczną Nansen, największymi wygranymi obecnej sytuacji są giełdy BitGet, Bybit i Kraken. W pierwszej połowie bieżącego roku zarejestrowały większe wolumeny obrotu. Przykładowo na Krakenie doszło do zwiększenia wolumenu transakcyjnego spot o około czternaście procent, a na Bybit zanotowano wzrost o siedem procent.
Na BitGet zanotowano skok z stu dziewięćdziesięciu czterech miliardów dolarów do dwustu czterech miliardów dolarów. To są instrumenty pochodne, nie rynek spot. Jednymi z największych przegranych są Bitfinex, KuCoin, Gate kropka i o i O K X. Średni miesięczny wolumen transakcji spot na Bitfinex sześć miesięcy przed upadkiem F T X wynosił ponad dwanaście miliardów dolarów. Pół roku później było to tylko pięć miliardów dolarów. Bank Anglii dokonał znaczącego postępu w dążeniu do cyfrowej waluty banku centralnego C B D C. Właśnie pomyślnie zakończył się projekt badawczy o nazwie Rosalind. Nowa waluta ma nazywać się BRITCOIN. Bank Anglii wspólnie z Bankiem Rozrachunków Międzynarodowych rozpoczął eksperyment w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Należało zbadać implementację interfejsów programowania aplikacji A P I w transakcjach detalicznych z wykorzystaniem C B D C. Opublikowany ostatnio raport z drugiej fazy projektu Rosalind podkreśla potencjalne korzyści płynące z C B D C. Wykazuje, że cyfrowa waluta mogłaby umożliwić tańsze i bardziej efektywne płatności między jednostkami, dodatkowo umożliwiając firmom rozwijanie innowacyjnych produktów finansowych mających na celu zmniejszenie oszustw w sektorze finansowym. Szczegółowa analiza badania doprowadziła do opracowania trzydziestu trzech funkcjonalności A P I i zbadania ponad trzydziestu przypadków użycia C B D C w sprzedaży detalicznej. Postępy osiągnięte dzięki projektowi Rosalind i współpraca między Bankiem Anglii, Bankiem Rozrachunków Międzynarodowych oraz innymi innowacyjnymi dostawcami takimi jak One Network dowodzą trwałości wysiłków mających na celu zbadanie potencjału C B D C w Wielkiej Brytanii. Temat ten ewidentnie nie ucicha. BRITCOIN nadciąga. Wyniki tego testowanego badania dostarczają cennych wskazówek dotyczących korzyści i wyzwań związanych z cyfrowymi walutami, torując drogę do przyszłego rozwoju w tej dziedzinie finansów. W Korei szał popularności przeżywają maszyny do handlu ze złotem w roli towaru. Ustawione w sklepach automaty na niewielkie sztabki okazały się być niespodziewanie popularnym sposobem na wygodną ochronę oszczędności przed inflacją i niepewnością. W związku z zainteresowaniem liczba automatów ma wzrosnąć. Normalnie zakup złota wymaga najczęściej złożenia zamówienia w mennicy lub u dealera kruszców. Wszystko to trwa, albo też, jeśli ma nastąpić szybko, dodatkowo kosztuje. Oczywiście nie pomagają tutaj także różnorakie wymagania formalne i tego typu kłody prawne rzucane chętnym pod nogi. Tymczasem obecny trend w Korei opiera się o publicznie i wygodnie dostępne automaty umieszczone w codziennie masowo odwiedzanych sklepach. Firma G S Retail, miejscowa sieć detaliczna, która zaczęła wstawiać sztabkomaty do swoich sklepów począwszy od września zeszłego roku, poinformowała, że duży obrót pozwolił zarobić jej na tym dziewiętnaście milionów dolarów. Do końca bieżącego roku planuje ona podwoić ich liczbę. To tyle z informacji, które dla Was się przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!